Tematem naszego dzisiejszego spotkania jest afirmacja. Jak powinniśmy używać afirmacji, żeby ona była skuteczna i wykonała to, do czego została powołana. Dlatego afirmacje, które wprowadzamy do swojego istnienia, muszą być bardzo precyzyjne. Afirmacja nie może zawierać w sobie rys niewiary albo błędnej interpretacji, albo nawet niewłaściwie użytego słowa. I tu w tym momencie pragnę Cię ostrzec, bo w afirmacji słowa, które afirmujesz, nie zawsze są przez Ciebie zrozumiałe. I są słowa, które wywołują w naszej przestrzeni, w naszej wibracji, w naszej głowie i mózgu taką częstotliwość, która psuje afirmację, nie pozwala jej się zamanifestować. Ja jestem zwolennikiem bardzo szybkich i precyzyjnych ćwiczeń, które pozwalają na to, aby bardzo szybko i skutecznie w ciągu paru chwil osiągać te rzeczy, które są przeze mnie zamierzane. Afirmacja to takie bardzo precyzyjne polecenie dla naszego umysłu, mówiące mu o tym, co ja chcę i czego pragnę. Dlatego wszelkiego rodzaju rozbudowywane afirmacje są bardzo często przez umysł odrzucane. Podam Ci bardzo precyzyjne afirmacje na temat zdrowia i na temat osiągania bardzo szybko spokoju. Proszę Cię tylko o to, żebyś ćwiczył te dwa, właściwie dwie afirmacje, które teraz Ci podam, i abyś wykorzystał wszystkie wolne chwile w swoim umyśle do tego, aby po prostu zakochać się w tych dwóch słowach. Pierwszą afirmacją, którą Ci przedstawię, jest zdrowie. Zdrowie jest naszym bardzo istotnym czynnikiem. Bez zdrowia jest trudno osiągnąć cokolwiek. Więc abyś poprawił swoją koncepcję zdrowia, myślenie na temat zdrowia, zakochaj się w słowie zdrowieje. Powtarzaj go sobie, ile tylko dasz radę, ile tylko znajdziesz w swojej głowie wolnych chwil, tyle razy przypominaj sobie o słowie zdrowieje, powtarzaj go i zakochuj się w nim. Pamiętaj o tym, że afirmacja, aby została zapisana w twojej głowie, trzeba ją powtarzać przez okres siedmiu dni. Tyle razy w ciągu dnia, ile tylko zdołasz. Może być powtarzana szybko, może być powtarzana wolno, można ją śpiewać, można myśleć o niej. Ważne jest to, abyś Powtarzał tą afirmację prowadzącą cię do zdrowia i w konsekwencji zakochał się w tym słowie. Po siódmym dniu poczujesz, że afirmacja została zapisana i ona będzie po prostu na ciebie oddziaływać. Nieświadomie zupełnie zmienisz czasami nawyki myśleniowe na temat zdrowia, zaczniesz inaczej się odżywiać. To wszystko się dokona poprzez to proste słowo zdrowieje. Powtarzaj sobie też: jestem tym, kim jestem. To też jest afirmacja, którą trzeba powtarzać, powtarzać, jeszcze raz powtarzać. Tu jest jedna troszkę inna zasada. Słowo zdrowieje prowadzi cię do pewnego procesu, który się będzie w tobie odbywał. A słowa jestem tym, kim jestem, mają spowodować natychmiastowe praktycznie rozluźnienie. To zajmuje minutę czasu. Zauważ, powtarzając pierwszy raz słowo jestem tym, kim jestem, dajesz sobie takie dziesięć piętnaście sekund obserwacji własnego ciała, nic nie robiąc, kompletnie nic. Po prostu obserwujesz efekt. Wrzuciłeś kamyk do studni i czekasz na echo. Powtarzasz sobie po tych dziesięciu piętnastu sekundach obserwacji swojego ciała, mówisz po raz kolejny: jestem tym, kim jestem. I czekasz. Obserwujesz, jesteś biernym obserwatorem reakcji twojego organizmu. Może na początku się nic nie wydarzyć. Może się wydarzyć od razu. Zostawię cię z tą przestrzenią takiej ciekawości. Zobaczymy, co u ciebie w twoim przypadku się dokona. dziesięć piętnaście sekund obserwacji i znowu powtarzam: jestem tym, kim jestem. Ta afirmacja prowadzi do praktycznie natychmiastowego rozluźnienia twojego organizmu. Zasady tylko trzeba znać. Powtarzać tą afirmację bez żadnych dodatków. Nic nie ulepszaj, ani nic odejmuj, nic nie dodaj. Powtarzaj ją w cyklu trzykrotnym. Minimalny cykl, minimalna ilość wypowiadanej tej afirmacji musi być trzykrotna. Czyli jak powtarzam, jestem tym, kim jestem, przerwa piętnaście sekund, jestem tym, kim jestem, przerwa na obserwację, jestem tym, kim jestem, znowu przerwa na obserwację. I po trzecim razie zauważysz, że twoje ciało zrobiło głębszy oddech, rozluźniłeś się i tak jakby człowiekowi z pleców spadł kamień. Na początku, jak będziesz ćwiczył, trzy razy może być za mało. Tą afirmację możesz powtórzyć nawet i dziesięć razy. Możesz. Pamiętaj tylko o tym, że minimalna ilość powtórzeń to trzy.
Nieważne, czy sobie to uświadamiasz, z jakiego powodu, nieważne, że będziesz odczuwał, czy nie odczuwał jakiś ruch w twoim ciele, ona i tak zadziała po trzykrotnym powtórzeniu. To nie jest kwestia tego, że ona nie będzie działać. To jest kwestia tego, że czasami nasza receptywność jest taka, że nie dopuszcza zmian i mózg bardzo szybko, aczkolwiek czasami też z dużą trudnością uczy się nowego spojrzenia. Daj sobie czas. W tej afirmacji jestem tym, kim jestem, też obowiązuje siedmiodniowy cykl. Powtarzaj ją sobie. Nie musisz tego powtarzać z taką częstotliwością jak zdrowieje, ale powtarzaj ją sobie często w ciągu dnia. To trwa tylko minutę, trzy powtórzenia. Naprawdę niecałą minutę ci to zajmie, a zobaczysz, że reakcja organizmu, która się pokaże, ten spokój, który osiągniesz, warty jest poświęcenia temu troszkę czasu. Pamiętaj, chcesz polepszyć swoje zdrowie, stosuj afirmację zdrowieje. Chcesz osiągnąć spokój natychmiastowy praktycznie w ciągu minuty, powtarzaj sobie trzykrotnie, minimum trzykrotnie. Jestem tym, kim jestem. Dzięki Ci wielkie za wysłuchanie. Do następnego spotkania.